Magnusia, kto to ma dzisiaj urodzinki? Kto ma ósme urodzinki? Negrusia siad. Magni, co wybierasz? Kwiatuszki? Czy może coś pysznego? Ojejku, piesek dostanie coś pysznego. Piesio dostanie coś pysznego. No proszę, imprezka. Imprezka jest. A kto dostanie na urodziny misia? Kto dostanie misia na urodziny? Magnusik, daj buzi. Daj pani buzi, daj buzi, Magnus. Negra, daj buzi. No proszę, misiaczka. Proszę, misiunia.
Chyba mu pchełki wygryzę.